Cześć!
Co słychać u ciebie?
Cześć! A tak właśnie pomyślałam, że do was zajrzę. Tymek jutro ma jasełka i się zastanawiam, czy dostanę jakąś taką książeczkę u was na ten temat?
Nie no pewnie, jasełka i różne rzeczy. Mamy cały wybór, Iwonka, co tylko. To co, ja może ci coś znajdę?
Tak.
Wiesz co, Iwonka? Bardzo dobra jest ta książeczka o małym pastuszku i trzech królach. Jest cudowna. To jest o takim małym chłopcu, który widzi orszak trzech króli i podąża za nimi. I widzi, że oni idą do kogoś bardzo ważnego. I zdaje sobie sprawę, że oni idą do dzieciątka Jezus. I co robi? Bierze bryndzę i idzie z tą bryndzą do Pana Jezusa i daje mu prezent z bryndzą. Ale strasznie się z tym źle czuje, bo wie, że to jest mało ważny prezent. Pomyślał sobie, kto da Bogu bryndzę. Ale okazuje się, że Józef i Maryja mówią do niego, że tak pysznej bryndzy w życiu nie jedli w życiu i że liczy się to, co ma w serduszku i w sposób, w jaki daje ten prezent. To jest właśnie ta książeczka. Zobacz sobie, Iwonka. Proszę.
Świetnie, myślę, że Tymkowi się spodoba. A to drugie to co masz?
Wiesz co, to drugie to jest Stajenka pełna cudów, taka książeczka. Tu są trzy opowiadanka i jedno jest takie dosyć ciekawe, gdzie stoi wołek i osiołek. A ten jeden tak strasznie narzeka, ten osiołek, na wszystko, że jest taki zmęczony życiem, że mu się nic nie chce, że on ma dosyć tej stajenki, że w ogóle koniec świata. I okazuje się, że do tej stajenki przychodzi właśnie Józef z Maryją, tylko oni oczywiście jeszcze o tym nie wiedzą, i rodzi tutaj kobieta. I zaczyna być bardzo niezwykle, bo dzieciątko przynosi ze sobą światło i rozjaśnia tą stajenkę. I okazuje się, że ten osiołek zmienił taką trochę perspektywę patrzenia. Zdaje sobie sprawę, że skoro rodzi się Zbawiciel, to ta stajenka, chociaż jest taka licha, wcale nie jest taka zła. I myślę, że to może tak pomóc też może czasami Tymkowi twojemu spojrzeć na różne rzeczy i nam samym. Zobacz sobie, Iwonko, stajenka pełna cudów.
W sam raz na przedświąteczne wieczory i przy okazji zrozumie, o co tak naprawdę chodzi z jasełkami.
Myślę, że tak.